W kilkanaście miesięcy po rynkowym starcie tej serii firma Fendt oferuje ciągniki Vario z serii trzysta z kolejnymi funkcjami dodatkowymi. Cztery modele o mocy od dziewięćdziesięciu pięciu do stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych można teraz wyposażać w komfortowy system zarządzania T M S, Tractor Management System, który podobnie jak w dużych modelach Vario umożliwia automatyczne sterowanie pracą przekładni i silnika. Napęd regulowany jest samoczynnie, stosownie do obciążenia i prędkości. Czterocylindrowe silniki Deutz o pojemności skokowej cztery przecinek jeden litra wyposażone są w taki sam osprzęt jak silniki w dużych modelach Vario, między innymi w układ wtrysku Common Rail. W skład pakietu T M S wchodzi także funkcja Stop and Go, dzięki której można zatrzymać pojazd przyciskiem po lewej stronie kierownicy. Jest to bardzo przydatne rozwiązanie, na przykład podczas pracy ładowaczem czołowym. Pakiet T M S z funkcjami dodatkowymi można także dozbroić wcześniejsze modele Vario z serii trzysta.